Czy wiesz, że ból kręgosłupa lędźwiowego może być spowodowany przez sztywne i napięte biodra oraz spięty mięsień pośladkowy? Pokażę Ci dzisiaj, jak za pomocą jednego ćwiczenia rozciągnąć sobie pośladek i przy okazji zmobilizować biodro.
Ćwiczenie bardzo proste. Kładziemy się na plecach, pod głowę poduszka, kładziemy się blisko ściany, tak żeby nogi móc sobie postawić pod kątem około dziewięćdziesięciu stopni. I teraz jedną z nóg zakładamy sobie na drugie kolano. Już w tym momencie może nas troszkę ciągnąć pośladek, ale z racji tego, że mamy wolne ręce, to dodajemy sobie wypchnięcia nogi w stronę ściany. Przytrzymujemy sobie około trzech sekund i puszczamy. I wykonujemy sobie około dziesięć takich powtórzeń. Pośladek będzie ciągnął, ale z każdym powtórzeniem to ciągnięcie powinno być coraz mniejsze. Jeżeli potrzebujemy mocniejszych wrażeń i mocniejszego rozciągania pośladka, to trzeba się troszeczkę przysunąć bliżej ściany i zrobić to samo. Najważniejsze jest to, żeby odcinek lędźwiowy leżał na ziemi i nie unosił się do góry. I wypychamy znowu około dziesięciu razy z przytrzymaniem po trzy sekundy.